Witajcie widzowie w kolejnym odcinku z Brawl Stars. Na tym kanale dzisiaj jest widzowie, e, no ten sezon Anioły versus Demony i odbierzemy sobie całą masę tych nowych star dropów em, anielskich i demonicznych. I sobie wybierzemy, po której stronie ja chcę być. No ja jestem widzowie dobry, ja będę po stronie aniołów. I widzowie, koniec konkursu, ja tu chyba nawet nie zrobiłem wszystkich wygranych niestety. No, <laughs> jeszcze jeden bilet mi został. dziesięć wygranych, nie jest źle. O, mogę sobie wybrać, które chcę odebrać. To na tym koncie widzowie odbierzemy sobie yy, te anielskie stardropy. No, sypie na razie bardzo źle, bardzo słabo sypie. Nie jest najlepiej. O, o, już dobrze, już lepiej, już lepiej. Widzowie, rozkręca się, rozkręca się, rozkręca się. Eee, mam nadzieję, że taki odcinek będzie Wam się podobać. Fajna emotka, ale nie jest jakaś rewelacyjna. Lecimy, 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 lecimy. O, już lepiej, już lepiej, już lepiej, już lepiej. Już lepiej. dwieście przyda się, przyda się, to się przyda akurat. Jeszcze lepiej. Ło, spray? Średni ten spray, szczerze średni, mocno średni. Tutaj akurat szybko poszło. Lecimy z kolejnym, też szybko poszło niestety. O, już lepiej, już lepiej, już lepiej, widzowie. Ja jeszcze żadnego skina nie dostałem, nie? E, a już otworzyłem całą masę tych aniel, aniołowych i demonicznych star dropów. Więc no słabo, słabo, słabo. O, chociaż teraz, no nie, no niestety nie. Ikona gracza, ej, fajna ikona. Aha, i to tyle. Jeszcze tutaj coś mamy do odebrania, widzowie. Nowe karty. E, no, to najlepsza rzecz, którą dostałem, to e, ikona gracza. Zapewnia przyspieszenie ruchu, które zwiększa się za każdego anielskiego członka drużyny. Nie, dzięki. Mamy nowy konkurs, mamy nowy konkurs. No to będzie się grało, ale mam taką, takie wrażenie, że już jakby pod koniec tego eventu to już mało osób będzie grało w tym konkursie, bo jakby większość osób to już się znudzi po pewnym czasie, nie? Eee, takie mam wrażenie. Zaraz też przejdziemy na moje drugie konto, gdzie wydaje mi się, że mam więcej star dropów do odebrania i tam weźmiemy sobie demoniczne. Zanim to widzowie, mamy jeszcze jednego anielskiego star dropa. Okej, otwiera się ty. Wolno się otwiera, wolno się otwiera, bardzo wolno się otwiera. Wielki się zrobił, a w środku hiperdoładowanie. Okej, okej. No szczerze, ja bym się bardziej cieszył ze skina, ale hiperdoładowanie zawsze e, fajne, nie? Fajnie, fajnie. O, a tak w ogóle to mam Juju, wbijam sobie ją na maksymalną rangę, może e, do końca tego sezonu ją wbiję. Okej, ja już wchodzę na moje drugie konto w Brawl Stars, gdzie wybiorę sobie demony. E, wolną wolę dzisiaj mamy, bo dzisiaj widzowie niedziela. E, dla mnie, jak to nagrywam, dla Was poniedziałek i mamy koniec konkursu. Okej. I E, wybiorę, o, jestem pierwszy nawet, dwadzieścia aż star dropów tutaj mam na tym koncie, więc biorę demoniczne star dropy, widzowie. A w środku, zaczynając od pierwszego, no tutaj niestety się otworzył, mi to już się otworzył trochę wolniej. O, i fajny spray, fajny spray, nawet fajny, tutaj znowu szybko, no nie, no weźcie coś, w końcu jakiegoś skina mi sypnie, niech mi skina sypnie. O, o, jest szansa, jest szansa, jest szansa, widzowie, jest mocna szansa, jest mocna szansa, że mi coś mega dobrego sypnie. Mamy skina, mamy skina do Emz. Nie, to jest nowa postać, dobra, nowa postać Emz. A tu nie mam Emz przecież. No to chyba... <laughs> No dobra, no nowa postać no nie jest najgorzej, ale ja chcę w końcu jakiegoś skina, no weźcie. Jak ja nie dostanę żadnego skina przez ten cały event, to ja się wścieknę, bo dostaję jakieś hiperdoładowanie, już nową postać, ale po co mi to, jak ja chcę skiny? Przecież to jest event, gdzie powinno się dostawać skiny. Okej, na razie to sypię na tym koncie jeszcze gorzej niż na moim pierwszym, zauważyłem. Okej, no niestety, niestety nic tutaj ciekawego nie ma. Ja chcę w końcu coś fajnego, coś fajnego, coś fajnego. Okej, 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 okej. Błagam, jakiś nowy skin, błagam, błagam, błagam. Otis, dostałem Otisa. Mityka, okej, okej, dobra, sypię, sypię nawet dobrze tutaj na tym koncie. Znowu się otwiera, widzowie, wolno. Okej, jednak dobrze sypię, jednak dobrze sypię. Nie, ja kolejnego zadymiarza dostałem. Kolejnego <laughs> zadymiarza mitycznego. Nie, nie, to jest mocne, to jest mocne. Trzech zadymiarzy już, widzowie, dostałem z tych e, kilku, e, kilku stardropów piekielnych. Aha, i koniec. No niestety koniec już. A mam jeszcze te karty, ale dobra, sypło dobrze, no niestety nie ma nowego zadymiarza. E, niestety nie ma nowego zadymiarza, ale mamy dużo kart do odblokowania. Co tutaj mamy, ja nawet nie czytam, potem to sobie przeczytam. E, Także mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Subskrybujcie kanał, działo się naprawdę dużo. Ja dziękuję za oglądanie. Widzimy się w kolejnym odcinku za kilka dni, bo mam w planach nagranie jeszcze kilku fajnych odcinków. Na razie. Dla wytrwałych na koniec y, mamy jeszcze jednego stardropa, który otwiera się okej, dosyć wolno, ale nie za wolno. W środku skin do Colta. Ej, to jest bardzo ładny skinek, więc no mam nadzieję, że takie zakończenie odcinka wam się podobało. Świetlisty anioł Colt. W końcu dostałem, widzowie, skina. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Na razie.